Dzień dobry, Bartłomiej Ryś, Polski Caravaning, kłaniam się serdecznie. Jeżeli mówimy o koniunkturze w caravaningu w tym roku, to bez wątpienia liderem właściwie całego rynku w Polsce jest firma CarGO, która obecnie funkcjonuje w trzech oddziałach. I my jesteśmy w tej oczywiście siedzibie głównej, czyli tutaj w Poznaniu. Znajdziemy nie tylko sprzedaż, ale też akcesoria, sklep z akcesoriami caravaningowymi oraz oczywiście działający serwis. I dzisiaj CarGO, grupa CarGO to sprzedawca naprawdę wielu przeróżnych marek. Po mojej lewej stronie stoją nowoczesne samochody w pełni zintegrowane marki Pilot. Po prawej stronie przyczepy kempingowe marki Adria, ale to przecież dopiero wierzchołek góry lodowej. Dzisiaj pokażę Wam firmę, pokażę Wam plac, ale od razu chcę zaznaczyć, że na 225 samochodów, które grupa CarGO zamówiła na sezon 2021, na placu dostępnych samochodów do sprzedaży zostało jedynie niestety, około 10. I dzisiaj pokażę Wam jedną przyczepę kempingową i kampera w czterech różnych odmianach. Zapraszam serdecznie. Jedną z nowości na sezon 2021 są samochody w pełni zintegrowane i to od nich zaczniemy prezentację. Na placu firmy CarGO pojawiły się łącznie cztery modele w różnych konfiguracjach, zarówno jeżeli chodzi o podwozie, jak i układy podłogowe w środku. Ich ceny startują od około 420 tysięcy złotych brutto. Każdy z samochodów jest zbudowany na bazie Fiata Ducato. Różnią się, tak jak już mówiłem wcześniej, wersjami silnikowymi. Mamy tutaj dostępne jednostki 2.3 o mocy od 140 do 160 koni mechanicznych. W zależności też od wersji wyposażenia mamy dostępne alufelgi, mamy dostępne różne inne gadżety, które poprawiają codzienny komfort bytowania w tych samochodach. Rozpoczynamy naszą prezentację od modelu Essential. Zerkam okiem tutaj na bok. Essential G740 z łóżkiem małżeńskim wyspowym w środku. Zapraszam serdecznie. Samochody są na tyle nowe, moi drodzy, niedawno pojawiły się dopiero na placu firmy CarGO w Poznaniu, że nawet w tej stacji multimedialnej, za pomocą której sterujemy kamperem, nie zmieniono jeszcze języka, więc oczywiście marka Pilot, marka francuska, język dostępny również francuski. Ale dlaczego zaczynam od tego miejsca? Z prostego względu. Kampery mamy produkowane w XXI wieku w nowoczesnej technologii, natomiast zwróćcie uwagę, że większość paneli sterujących w dalszym ciągu pamięta jeszcze poprzednią epokę. Tu w Pilocie jest zupełnie inaczej. Macie do dyspozycji kolorowy, dotykowy ekran, Za pomocą którego w bardzo łatwy sposób wyszukacie informacje na temat pojemności zbiornika wody. Możecie też w prostej animacji zobaczyć, czy samochód jest ładowany z solarów, czy ma podłączone zewnętrzne źródło prądu, czy chociażby pracuje silnik i wtedy bateria również jest doładowywana. Od tego zacznijmy, że cały element jest bardzo estetycznie usytuowany w wygodnym dla użytkownika miejscu. Natomiast w środku, jeżeli przejdziemy, moi drodzy, do środka, znajdziemy tutaj łącznie miejsca dla czterech osób, zarówno w kontekście jazdy, jak i spania. Pierwsze dwuosobowe łóżko, tak jak mówiłem, łóżko małżeńskie, łóżko wyspowe, zlokalizowane oczywiście w tylnej części pojazdu. Każdy z użytkowników ma do swojej dyspozycji osobną półkę. Na tej półce możecie odłożyć swoje telefony i możecie je też naładować, ponieważ tuż przy waszych głowach znajdują się złącza USB. Tak samo jakby w komplecie dostajecie również włączniki poszczególnych tutaj świateł ambientowych, a całość jakby dopełnia kolorystyka mebli. Generalnie wnętrze jest jasne, natomiast wszystkie fronty meblowe, wszystkie ścianki są utrzymane w nieco ciemniejszych klimatach, więc całość tworzy naprawdę jasne, fajne, kontrastowe wnętrze, w którym po prostu przebywa się przyjemnie i elegancko. Jeżeli mowa o tej przestrzeni nieco zlokalizowanej bliżej środka kampera, to oczywiście otrzymujecie do dyspozycji bardzo przestronną kabinę prysznicową. Na tyle przestronną, moi drodzy, że ja mając 185 cm wzrostu mieszczę się tutaj bez najmniejszego problemu. Oczywiście tą przestrzeń też sanitarną, tutaj za drzwiami znajduje się toaleta z umywalką. Możemy oczywiście zamknąć i w ten sposób odgrodzić ją od właśnie części salonowej. Przejdźmy więc o krok dalej, robimy mały stopień i tutaj docieramy do aneksu kuchennego. W aneksie kuchennym bardzo dużo miejsca do przygotowywania potraw. Trzypalnikowa kuchenka gazowa, duży zlew, no i naprawdę tego miejsca na przechowywanie poszczególnych rzeczy kuchennych znajdziecie naprawdę, naprawdę dużo. Po drugiej stronie w standardowym miejscu zlokalizowano, moi drodzy, lodówkę, oczywiście lodówkę automatyczną, działającą w trzech różnych trybach z osobnym zamrażalnikiem i naprawdę tutaj dolną częścią do chłodzenia naprawdę, naprawdę sporą. Tak jak mówiłem wcześniej, piloty dopiero przyjechały na plac, nie są jeszcze doposażone we wszystkie gadżety, które powinny się tu znaleźć, a jednym z takich oczywiście gadżetów jest lokalizacja telewizora, który możemy schować dokładnie tutaj w tym miejscu. Tak jak widzicie, zastosowano tutaj ten nowy patent, nowe rozwiązanie, dzięki któremu nawet duża jednostka zmieści się tutaj bez najmniejszego problemu, a podłączymy ją oczywiście za pomocą instalacji która jest już tutaj za tą szufladą schowana, przygotowana właśnie do montażu wyświetlacza. Tak jak Wam mówiłem na początku, jest to jednostka czteroosobowa. Drugie kolejne miejsce do spania znajdzie się nad szoferką, ono jest opuszczane. Wystarczy złożyć przednie fotele, żeby móc rozłożyć łóżko i miejsca tam z pewnością nie zabraknie. Jest naprawdę duże, dwie osoby dorosłe wyśpią się tam bez najmniejszego problemu. Wracając jeszcze do samego podwozia, warto nadmienić, że samochód bazuje oczywiście na Fiacie Ducato 2.3, 140 koni pod maską, a za ogrzewanie odpowiedzialna jest gazowa truma. Schowek na dwie 11-kilogramowe butle również się tutaj znalazł. W kolejnym samochodzie, w którym się znaleźliśmy, jest zupełnie inny układ podłogowy. Łóżko z tyłu nie jest wyspowe, są tam zlokalizowane dwa pojedyncze z możliwością oczywiście ich połączenia. Natomiast tutaj chciałbym Wam w tym konkretnym modelu pokazać, w jaki sposób cała czteroosobowa rodzina podróżuje. Mamy oczywiście do dyspozycji dwa przednie fotele kapitańskie z podłokietnikami, podróżuje się w nich naprawdę wygodnie. Natomiast co z tymi dwoma miejscami? Można je właśnie przekształcić w taki sposób, jak w tym momencie widzicie. Stolik jest przesuwny w dwóch płaszczyznach, także możemy swobodnie utorować sobie drogę dojścia do tego fotela. Jak sami widzicie, miejsce, które zazwyczaj zarezerwowane jest na salon, zostało już tutaj złożone. Mam sporo miejsca na nogi. Biorę pas bezpieczeństwa i ten pas bezpieczeństwa, moi drodzy, zapinam w to miejsce. Tą zapadkę możemy tutaj wyciągnąć na czas postoju, kiedy bytujemy w samochodzie kempingowym. Możemy oczywiście je schować w ten sposób, przekształcić całą tą przestrzeń właśnie do tej części salonowej. Miejsca, jak sami widzicie, jest naprawdę dużo. Tutaj możecie nawet swobodnie się oprzeć, postawić swój ulubiony kubek z kawą i w ten sposób cała czteroosobowa załoga może podróżować tam, gdzie tak naprawdę chce. Niezbyt lubię kampery, w których trzeba wykonać bardzo dużo czynności, by przygotować je do jazdy. W pilotach jest to o wiele bardziej prostsza czynność. Mamy tutaj do dyspozycji, tak jak widzicie, proste siedzenie, w którym możemy spędzić czas, jeżeli chodzi o bytowanie na kempingu chociażby. I w kilka ruchów, w kilka chwil przygotujemy je do jazdy. Mamy do dyspozycji właściwie tylko dwa elementy.
Już gotowe. Miejsce jest przygotowane, pasy bezpieczeństwa są oczywiście tutaj zawarte. Jesteśmy gotowi do podróży i warto zaznaczyć, że te poduszki są naprawdę grube, więc komfort na pewno będzie zapewniony nawet przez wiele, wiele kilometrów. Kolejny model jest, mówiąc takim językiem młodzieżowym, naprawdę bardzo mocno wypasiony i ten wypas widać nawet w samym podwoziu. Do dyspozycji silnik 2.3 o mocy tej maksymalnej, czyli 160 koni mechanicznych. Całość zesprzęgnięto z automatyczną, nową automatyczną 9-biegową skrzynią biegów, którą już wiele użytkowników miało okazję poznać i naprawdę ją chwalą. Wreszcie Fiat Ducato doczekał się automatu z prawdziwego zdarzenia. Do dyspozycji kierowcy i pasażera z przodu oddano również stację multimedialną zlokalizowaną tutaj w centralnym punkcie pulpitu. No i warto zwrócić chociażby na same przednie fotele kapitańskie. Na jednym z nich właśnie siedzę. Są wykonane już zupełnie inaczej. Tu jest skóra, nie welur. Wszystko jest bardzo przyjemne w dotyku. No i przede wszystkim świetnie wygląda. Tą drobną tutaj kontrastową różnicę kolorów możecie zobaczyć w całym samochodzie. Poduszki, siedzenia tutaj z przodu są jasne, natomiast siedzenia, fotele już są nieco ciemniejsze, takie kawy z mlekiem. Bardzo elegancko to przede wszystkim wygląda. No i samochód ma do dyspozycji rzecz chyba jedną z najważniejszych, jeżeli chodzi o całoroczne wyjazdy. Tutaj na pokładzie zlokalizowane jest ogrzewanie ALDE, czyli nie truma gazowa, nie truma nadmuchowa, czyli oczywiście grzejniki. Całość zesprzęgnięto z tym schowkiem na dwie butle gazowe, więc tego gazu spokojnie Wam na zimowe wyjazdy z pewnością nie zabraknie. Z tyłu, tak jak mówiłem wcześniej, dwa łóżka pojedyncze z możliwością ich środkowego połączenia. Pod każdym z łóżek zlokalizowano szafy na ubrania, ale ja chciałbym Wam zwrócić uwagę na to, że w tej wersji producent zrezygnował z montażu bardzo dużej ilości szafek nad głową. Mamy zlokalizowaną jedną tu przede mną, jedną za mną i tu jedną centralną z osobną półeczką i portami USB do ładowania naszych urządzeń elektronicznych. I można oczywiście narzekać na tego typu rozwiązanie, mówiąc, że tego miejsca do przechowywania bagażu jest zbyt mało. Natomiast zaletą takiego rozwiązania jest fakt, że nad głową, czyli nad miejscami, gdzie pasażerowie śpią, naprawdę znajduje się o wiele, wiele miejsca niż chociażby w samochodzie, który obecnie testujemy, jest w pełni zabudowany i rzeczywiście osoby, które są naprawdę dużych rozmiarów, czyli ja, mają takie wrażenie pewnego zabrania tej przestrzenności tutaj właśnie w momencie, kiedy leżymy, kiedy śpimy, kiedy opieramy się o boczną ścianę, czytamy książkę, tej przestrzeni rzeczywiście może zabraknąć. Tu w pilocie jest to rozwiązane zupełnie inaczej i rzeczywiście, jeżeli ktoś szuka takiej większej przestrzeni, to tu ją zdecydowanie znajdzie.
Wszystkie piloty, które Wam dzisiaj pokazaliśmy, mają osobny zbiornik na wodę pitną i tutaj cały mamy luk serwisowy, za pomocą którego uzupełniamy ten drogocenny płyn, ale nie o luku serwisowym, tylko o bagażu. Każdy z prezentowanych kamperów ma gigantyczną przestrzeń garażową, moi drodzy, naprawdę gigantyczną. Tutaj zmieścimy wszystkie niezbędne i zbędne bagaże. I jakby tego było mało, producent jeszcze uszczknął kilka centymetrów, stworzył takie dodatkowe półki, które można znaleźć bliżej środka kampera, więc tej przestrzeni jest naprawdę dużo. W jej załadowaniu zapewne pomogą takie bardzo duże, przestronne drzwi. Co ważne, dostęp do luku bagażowego mamy z obu stron samochodu. Po drugiej stronie te drzwiczki są nieco mniejsze, natomiast sprawdzałem, jeżeli tutaj luk bagażowy sięga mi do wysokości nosa, to te po przeciwległej stronie sięgają mniej więcej do ramienia, więc bez problemu dostęp z jednej i drugiej strony do tego garażu macie. Zapomniałem jeszcze, moi drodzy, o jednej rzeczy. Garaże są oczywiście też ogrzewane. Jeżeli stoimy przy kamperze tym z ogrzewaniem Alde, to tutaj on też w garażu znajdzie osobny grzejnik i w ten sposób cała ta przestrzeń również jest ogrzewana, co jest szczególnie ważne podczas zimowego carawaningu. Adria Adora 613 UT, tak dokładnie nazywa się ten model. Pokazujemy go ze względu na fakt, że jako jeden z nielicznych pozostał jeszcze do sprzedaży i możecie go jak najbardziej kupić. Przyczepa jednoosiowa o długości 8,2 metry, duża i naprawdę ciężka jednostka, bo jej DMC to 2 tony. Za chwilę wejdziemy do środka, natomiast też warto zwrócić uwagę, że jest to przyczepa przygotowana na sezon 2021. To jest nowy model z zupełnie tym odświeżonym, nowym designem, który przygotowała nam marka Adria i widać to zarówno z zewnątrz, jak i w środku. Natomiast przed samym wejściem mamy do dyspozycji, moi drodzy, bardzo szerokie drzwi z takim pięknym śmietniczkiem. Śmietniczek, prawda, jak sami widzicie, jest mobilny, można go swobodnie transportować, otwiera się. A wiecie, dlaczego to pokazuję? Zazwyczaj w miejscu właśnie drzwi wejściowych, czy to w kamperach, czy przyczepach kempingowych, jest zlokalizowany śmietniczek. Mamy problemy zarówno z jego wypróżnianiem, zarówno z pakowaniem tutaj śmieci, bo jego kształt nie jest zbytnio ergonomiczny. Tutaj bezproblemowo możemy go w prosty sposób zamontować na drzwiach, wynosić, przenosić. Drobnostka, ale jak bardzo cieszy. Zapraszam do wnętrza, bo układ jest dosyć nietypowy. Wbrew pozorom nie spodziewajcie się łóżek zlokalizowanych właśnie z tyłu przyczepy.
Te łóżko, moi drodzy, pierwsze, główne, wyspowe, małżeńskie, jest zlokalizowane mniej więcej na wysokości osi pojazdu. Przypominam, Adora, bardzo duża Adora, ale w dalszym ciągu przyczepa jednoosiowa. Jak widzicie, do przestrzeni sanitarnej należy to łóżko obejść. Są zwolennicy, są przeciwnicy takiego rozwiązania. Z pewnością jednak warto zaznaczyć, że tej przestrzeni tutaj na samym miejscu do spania jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Dwie osoby bez żadnego problemu. Jak widzicie, przyczepa jest na tyle świeża i właściwie od niedawna znajduje się na placu firmy CarGO, że jeszcze nie zdążyli chłopaki, a być może nawet nie chcą ściągać tych wszelkich tutaj foliowych zabezpieczeń, więc to łóżko wygląda jak wygląda. Ale dzięki temu możemy zobaczyć nie tylko to, co znajduje się na nim, ale również pod nim, bo tutaj zlokalizowano dodatkowe, moi drodzy, taką przestrzeń na bagaże. Bezproblemowo tutaj możemy schować pościel, możemy schować jakieś walizki, wszystkie te rzeczy, które zazwyczaj gdzieś nam się tutaj w tej przestrzeni życiowej przewijają. Warto zaznaczyć, że ładowność tej przyczepy jest naprawdę duża, bo tak jak wspominałem, 2 tony DMC, natomiast w stanie takim na sucho około tony 500 kg, więc na te dodatkowe 500 kg zostaje na załadunek. Przechodząc do tylnej części, trafimy oczywiście na przestrzeń, moi drodzy, sanitarną i tutaj dzięki temu, że te łóżko jest zlokalizowane w tym miejscu, a nie z tyłu, to ta przestrzeń sanitarna jest naprawdę duża i nie muszę Wam powtarzać, że w sezonie 2020, a z pewnością i 2021 będzie kontynuowany trend polegający na tym, żeby przyczepy kempingowe i kampery miały właśnie osobny swój węzeł sanitarny. Tutaj taki przestronny węzeł jak najbardziej się znajduje. Pełnowymiarowa kabina prysznicowa przeznaczona również dla osób dorosłych. Toaleta, umywalka z dużym lustrem i oczywiście całą tą przestrzeń możemy tutaj wydzielić od sypialni, odciąć się i spokojnie wziąć kąpiel. Przyczepa kempingowa charakteryzuje się oczywiście tym, że mamy tutaj do dyspozycji gigantyczną ilość miejsca. Zacznijmy może od początku, od tutaj przodu. Pamiętacie długość 8,2 metra, ale to jest długość całkowita z dyszlem. Natomiast i tak w dalszym ciągu tej przestrzeni życiowej tutaj jest sporo. Jednostka według słów producenta przeznaczona jest dla maksymalnie 4 osób. Tutaj na samym początku macie do dyspozycji taki salon w kształcie litery U. Jak widzicie, stolik możecie śmiało przesuwać, ten stolik możecie też również obniżyć i w ten sposób właśnie w tej przestrzeni stworzyć dodatkowe łóżko dla dwóch osób dorosłych, albo dwójki dzieci, albo trójki, albo w zależności od tego, jak duże macie dzieci tak naprawdę.
Warto zaznaczyć, że w momencie nawet kiedy tu jest łóżko rozłożone, to w dalszym ciągu ta komunikacja wejściowo-wyjściowa w przyczepie jest zachowana. W przyczepie kempingowej niezwykle ważny jest oczywiście też aneks kuchenny i tutaj, tak jak Wam mówiłem, może zacznijmy od tego designu tych górnych szafek. One są rzeczywiście zupełnie inaczej wyglądają na sezon 2021. Tak jak Wam mówiłem, Adria odrobiła pracę domową i rzeczywiście stworzyła no, o wiele ładniej wyglądające kształty. Kolorystyka jest oczywiście jasna, co jeszcze bardziej wpływa na tą dostępną wizualną przestrzeń w środku. Aneks kuchenny ze zlewem, trójpalnikową kuchenką gazową, mnóstwem przeróżnych tutaj szafek. Każda szafka ma oczywiście zabezpieczenie, szuflady. Też warto zwrócić uwagę, że te wszystkie tutaj ładne, designerskie wycięcia jak najbardziej są dostępne. Jeżeli mnie pamięć nie myli, to oczywiście tutaj jest taka szafka typu cargo na trzymanie butelek, drobnych przypraw. Wszystko macie dostępne pod ręką. Oczywiście aneks kuchenny i przestrzeń ta jakby w przyczepie kempingowej nie może się obyć bez gigantycznej lodówki. Ta rzeczywiście Thetforda jest bardzo duża, automatyczna. Sami zobaczcie, przestrzeni z pewnością w niej nie zabraknie. Do dyspozycji oczywiście zamrażalnik, poszczególne półeczki i na samym dole taka duża szuflada na duże 1,5-litrowe butelki, która oczywiście jak zwykle, moi drodzy, na żywo nie chce się wysunąć. W każdym razie musicie uwierzyć mi na słowo, że ona tam jest i ona jest tam dostępna. Przyczepa ma oczywiście do dyspozycji dwa aż miejsca do montażu telewizji. Pierwsze znajdziecie w przednim, no właściwie tylnym łóżku wyspowym. Tam jest zlokalizowany pierwszy uchwyt. Drugi jest tutaj w tej przestrzeni salonowej. Spokojnie ten uchwyt możecie sobie rozłożyć i go dowolnie zmodyfikować w ten sposób, żeby każdy z podróżników miał dostęp do właśnie świeżych kanałów informacyjnych albo bajek, jeżeli podróżujecie z dzieciakami. Na ostatnią rzeczą jest ogrzewanie. Truma Ultra Heat 230, działająca nie tylko na gaz, ale również na podłączenie złącza 230, także jest tu oczywiście zlokalizowany też boiler wody ciepłej. Wszystko to, czego szukacie w przyczepie kempingowej, jest tutaj dostępne, jest ładne i jest w atrakcyjnej cenie, ale jakiej? To już niestety musicie zadzwonić do CarGO, do Poznania. Chłopaki z pewnością przygotują Wam dobrą ofertę.
Nie bez znaczenia podczas wyjazdów karawaningowych przyczepą jest ta duża przestrzeń bagażowa i tutaj też się takowa znajduje. Jeżeli otworzycie pierwsze drzwiczki, zobaczycie, że macie do dyspozycji bardzo głęboką szafę na ubrania. Tutaj właśnie takie rzeczy jak kurtka, bluzy zmieszczą się bez najmniejszego problemu. Gdyby jeszcze tego było mało, to za drugimi drzwiami znajdziecie półeczki i kolejną właśnie głęboką szafę na ubrania, czyli tej przestrzeni dostępnej tuż przy wejściu jest naprawdę, naprawdę dużo. Adora zmieniła nie tylko jakby swój wygląd, Adria dołożyła do niej też rozwiązania, które są znane, moi drodzy, chociażby z luksusowej Astelli. Tutaj takie rozwiązania też znajdziemy. W momencie, kiedy przyjrzymy się tym wszystkim włącznikom zlokalizowanym blisko drzwi wejściowych, znajdziemy chociażby podgrzewaną podłogę, przycisk od elektrycznie podgrzewanej podłogi, ale znajdziemy też kontroler Adria Media Control. Za pomocą właśnie tego kontrolera możecie podłączyć się do aplikacji Adria Mach i tak naprawdę sterować całym oświetleniem w środku przyczepy, wszelką muzyką, która tutaj pracuje. Wszystko jest dostępne na wyciągnięcie waszego smartfona. Francuska marka Pilot zaprezentowała na minionych targach karawaningowych również campervana, który ma otwierany dach typu pop-up, taki dach namiotowy, który do tej pory znaliśmy chociażby z samochodów marki Volkswagen. I Francuzi pokazali właśnie nowy model A2, znajduje się tutaj na placu firmy CarGO w Poznaniu. Różnią się od siebie długością, różnią się też układem wnętrza, głównie ze względu na lokalizację i układ tylnego łóżka. Dość gadania, idziemy do środka. Samochody aż pachną nowością i na tylnym łóżku chociażby nie znajdziecie jeszcze rozłożonego materaca. Ta czynność czeka na nowego nabywcę, nowego właściciela. Takie campervany jeszcze możecie tutaj z firmy CarGO otrzymać. Co mamy do dyspozycji? Mamy do dyspozycji krótkiego campervana zbudowanego na bazie Fiata Ducato, czteroosobowego. Pierwsze dwuosobowe łóżko znajdziecie w tylnej części samochodu. Możecie dokładnie podejrzeć, jak ono wygląda, jak dokładnie też wygląda przestrzeń pod nim, bo tam znajdziemy miejsca na garaże. Znajdziemy tutaj wszystko to, co w normalnym kamperze. Do dyspozycji jest duża, szeroka lodówka z zamrażalnikiem, poszczególne szafki, półeczki, zlew, przestrzeń do gotowania, dwupalnikowa kuchenka gazowa i jak widzicie, tej przestrzeni roboczej na przygotowanie posiłków nie ma, ale z pomocą przychodzi nam takie drobne rozwiązanie, drobna półeczka, którą tutaj możemy rozłożyć. Przednie fotele są oczywiście obrotowe. Tutaj salon mieści 4 osoby, dwie mogą podróżować w tym miejscu, dwie z przodu. Jakby tego jeszcze było mało na czas jazdy, stolik możemy odpiąć A potem, kiedy konsumujemy posiłki, niechże ja tylko znajdę tutaj zabezpieczenie, znalazłem zabezpieczenie, możemy dodatkowo ten stolik jeszcze bardziej, moi drodzy, poszerzyć, obrócić taki dodatkowy blat, żeby po to, żeby cała czteroosobowa załoga bezproblemowo mogła tu nie tylko skonsumować posiłek, ale również spędzić swój wolny czas. Natomiast co z tym dachem otwieranym? No dach otwierany, moi drodzy, mamy tutaj do niego wnękę, tutaj możemy się do niego dostać do góry. Ja w tym konkretnym modelu ten dach otworzyłem właściwie za pomocą jednej ręki. Wystarczyło go usunąć zabezpieczenia i podnieść go. Dach automatycznie na siłownikach pneumatycznych uruchamia się, otwiera się. No i dostać się tutaj możemy za pomocą specjalnej drabinki i to tam na górze znajdziemy kolejną przestrzeń sypialnianą dla dwóch osób dorosłych. Francuzi, co mi się bardzo podoba, dbają o detale. O detale takie polegające na tym, że żyjemy w XXI wieku. Na całym pokładzie samochodu znajdziemy bardzo dużo złączy 12-woltowych, USB. Zwróćcie uwagę, że taka mała lampka LEDowa posiada właśnie małe podłączenie USB do ładowania telefonu, czego tak naprawdę więcej w karawaningowym życiu potrzeba.
Wysyłam maila i
Poznański oddział firmy CarGO to nie tylko sprzedaż nowych kamperów, nowych przyczep kempingowych, ale również bardzo duży sklep z akcesoriami. Jeżeli szukacie rzeczy drobnych, ale też większych doposażenia swojego pojazdu kempingowego, to tu na miejscu znajdziecie wszystkie te rzeczy, plus oczywiście serwis, który Wam je zamontuje. W niedawnym czasie do oferty, a właśnie akcesoriów, zostały dołączone wszelkie takie elementy, które niekoniecznie łączą się z karawaningiem, natomiast uprzyjemniają ten wypoczynek, chociażby w słonecznej Chorwacji, chociażby jeżeli lubicie te wszystkie akcesoria wodne, tą rozrywkę wodną, tak chociażby jak ja. Znajdziecie tutaj akcesoria amerykańskiej firmy Jobe, która ma w ofercie chociażby supy, chociażby takie pontony, które możecie zaczepić do motorówek, do skuterów wodnych i w ten sposób uprzyjemnić swój urlop. Przechadzając się w głąb samego sklepu znajdziemy lodówki, standardowe lodówki Dometica, przenośne, bardzo dobrej jakości. Jeżeli szukacie testu takich lodówek, testu nawet porównawczego, to na naszym kanale jest film już dostępny. Przechadzamy się dalej, moi drodzy. Po drodze mijamy wszelkie akcesoria związane z wypoczynkiem kempingowym, stoły, krzesła. W ofercie znajdziecie też kilka różnych marek, od Outwella przez Brunera po chociażby popularną Izabelę. Tutaj przechodzimy do części, w której znajdziemy akcesoria drobne. Mamy do dyspozycji latarki, przetwornice, zapasowe kasety, ekspresy działające na 12 V. Znajdziemy też system EFOJA. Ten system też pokazywaliśmy już na naszych łamach. Film z testu możecie zobaczyć na naszym kanale, a tu w firmie CarGO taki system EFOJA możecie kupić i zainstalować. Plus dodatkowo znajdziecie oczywiście beczki z metanolem, które jest głównym paliwem zasilającym cały system EFOJA. W niedawnym czasie, jak przekazali mi też przedstawiciele firmy, CarGO stworzyło nową serię przeróżnych gadżetów. Tutaj macie chociażby takie ładne kubeczki, a po ostatniej współpracy z kanałem Kiki Świat do dyspozycji oddano takie koszulki właśnie z tego wyjazdu. Tutaj Kamil złożył osobiste podpisy. Możecie je sobie zobaczyć, przymierzyć i oczywiście kupić. Idziemy w głąb, bo to jest jeszcze oczywiście nie koniec sklepu karawaningowego. Kolejne, moi drodzy, stoliki, kolejne krzesełka. Jak sami możecie zobaczyć, marka Izabela ma nie tylko krzesła, ale też takie specjalne podnóżki. W bardzo łatwy sposób możecie przekształcić całość w takie wypoczynkowe leżaki. Po mojej lewicy przeróżne akcesoria. Złącza wodne, energetyczne, zbiorniki na wodę czystą, zbiorniki na wodę szarą, węże gazowe, reduktory i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie takie drobne elementy. Wbrew pozorom na przykład taka rzecz kosztuje niewiele, a jest to taki specjalny plastik, którego wsuwacie w szufladę i w ten sposób przytrzymujecie tą dolną końcówką wszelkie talerze. W ten sposób one po prostu nie ruszają się podczas jazdy. Warto naprawdę wpaść po takie drobne gadżety, które uprzyjemnią Wam każdorazowy wyjazd, czy to kamperem, czy przyczepą kempingową. Dochodząc na sam tył sklepu, znajdziecie część kuchenną. Mamy tu zastawy kuchenne, garnki kempingowe, szklanki, kubki. Są też zabezpieczenia antykradzieżowe, antywłamaniowe. Są też oczywiście rzeczy większe, organizery na przeróżne przedmioty, które przydają się podczas codziennego bytowania w kamperze czy przyczepie kempingowej, stopnie ułatwiające wejście do przyczep kempingowych czy kamperów. No i na samym końcu rękawiczki, rzeczy sportowe przeznaczone właśnie do szeroko pojętego wypoczynku na wodzie. Więc jeżeli szukacie akcesoriów dużych, małych, drobnych, szukacie miejsca, gdzie od razu będziecie mogli je zainstalować na pokładzie swoich domów wypoczynkowych, to CarGO Poznań jest świetnym do tego miejscem. Tak się właśnie kończą moje wizyty w sklepie CarGO. Jedno krzesełko kempingowe w kształcie jaja, żeby mi było wygodnie siedzieć przed testowanymi kamperami kupione. Także tak się kończy wizyta nasza w poznańskim oddziale firmy CarGO. Jeżeli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz i nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału. Dzięki, do zobaczenia wkrótce.